Siemanko, witajcie, ja jestem Andrzejexx i gramy sobie dzisiaj w Minecraft BedWars na Hypixelu na duo z jakimś ziomkiem randomkiem. Wygląda, że gościu ogarnia. No bo już coś pisał, nie? A no, Speed Bridge. Nice, nice ziomek. Idzie ci to. Idzie, idzie ziomuś. O, szaraczek. No nie, no serio, musiałem spaść. Musiałem spaść, a cóż, będę w bazie. I szaraczków raszujemy od razu. A tamtędy. White. Dobra, wbierz sobie free killa. Pomogłem ci, ziomek. O, 3 diaks, nie, no to odłożę. Wypadałoby białych rozwalić, nie? Dominik Gaming, i ty mówiłeś, że ja mam takie straszne lagi, że mam taki słaby laptop. Jakbyś teraz widział, to nie mam lagów. Teraz to chyba jest dobrze, nie? Sterowniki graficzne NVIDIA zainstalowałem. Dwóch rozwaliłem. No nie. Aj, słabo. Zainstalowałem sobie te graficzne sterowniki NVIDIA, jak ci mówiłem. I teraz mam wszystko dobrze. Gitest działa, nie laguje. Nagrywam spokojnie w 50 FPS-ach. A bez nagrywania wyciągam około 230. No, widzisz. Nie trzeba było tak od razu wyzywać. Takie coś jest niefajne. Dobra, już kończę gadanie o tym i atakuję przeciwników z moim typem Zajko 353. O kurde. Dobra. Nice. Ziomek, dałbyś mi. Dobra. Bo itemki wszystkie wziął, nie? O! Biały, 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 biały. Dobra, Zajko przeżył, ja też przeżyłem. No a mnie nie stać na refa, bo Zajko mi nie da.
Zapraszam mnie chłop do party. Dobra, przyjmuję. Moje, to jest moje. Nie dla zajka itemy. Dobra, mamy już pole regeneracji. 2 gold, please. Już jeden. No nie! Dzięki, dzięki. Teraz mi jeszcze jednego trzeba. Poleciał. G. Dzięki. HX napisałem. Cyk, cyk, cyk. Zieloni tam białych atakowali. Blue is in grey base. Dobra, nie wiem, co teraz serio robić. Chcemy łóżka nie mamy. Za dużo nie atakujemy. A dla zachęty możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, ponieważ to motywuje. I jeśli wbijemy 300 subskrypcji do... Aha, chłop nie to. Jeśli wbijemy 300 subskrypcji do końca wakacji, no czyli do poniedziałku, no to wiecie, będzie konkurs na Paysafe Cardzika. 20 zł, a jeśli nie wbijemy, to będzie konkurs na 10 zł. I planuję to wszystko ogarnąć odcineczek na środę. You have heal pool. Aha. Nie wpisało się. OMG, ale laguje. Mój internet. Mój internet. Wpadł do próżni, serio. Okej, dobra, raszujemy typów. A tak na całego, kurde.
Tam typy biegają. Lower protection with opcji. Okej, spoko. Spoko, bo mnie to za bardzo nie ciekawi. Daj mi MS spawnerze. Tylko to mnie ciekawi. Green have only one layer of wool. Gdzie są green, green, green? Zaraz ich wyhaczymy. Tam są green. O, jeden numer właśnie. Cyk, cyk, cyk. Cyk. Inwiza. O nie! Lasagna. Nie jem tego refa, po co? No nie, 1 HP, 1 HP, 1 HP, naprawdę, 1 HP. Dobra, nie będę się już nad tym żalił. Także dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku, a więc elo!